Hej, hej, hello, z tej strony Gabet. A to? Nie, nie Don't Starve. Dzisiaj spotkałem się w czymś innym, a mianowicie moi ulubieni piłkarze. I są tutaj piłkarze z różnych czasów, nie tylko ci obecni. I to jest, polega na tym, to nie są najlepsi w historii, tylko są zawodnicy, których lubię. Może był ktoś fatalny w piłce, ale ja go po prostu lubiłem, więc nie patrzymy pod względem jakości, a tego jaką darzę go sympatią. I dobrze, teraz to jest chyba Lilian Thuram i jest dla mnie neutralny. Może właśnie, zanim jeszcze zaczniemy. Mamy tak, ubóstwiam. No po prostu kocham tego zawodnika. Bardzo, bardzo lubię. Jest w porządku. Lubię na plus, czyli jest, no jest okej, ale w takim pozytywnym i taki jest lekko powyżej środka. Jest trochę powyżej środka, więc na plus. Neutralny, czyli okej, nie mam o nim żadnego zdania. Lubię na minus, czyli lubię go, ale jednak coś takiego zrobił, że nie może być powyżej dobrej bariery. Ale i nie jest w takim stopniu, że go nie lubię. Nie lubię, no to logiczne, po prostu nie lubię zawodnika i nie znoszę, po prostu nie mogę na niego patrzeć. Więc w takim razie zaczynamy. To jest Lilian Thuram i on jest neutralny dla mnie. No bo po prostu nie moje czasy, nie zbytnio go nie oglądałem wtedy jeszcze. Kun Aguero. Kun Aguero lubię na plus, ponieważ nie jestem jego gigantycznym fanem, ale nic do niego nie mam i zawsze cieszy mnie legendarna cieszynka, legendarna Aguero! To jest najlepsze. Dawid Alaba. Do tego kolesia nic. Jeszcze niedawno byłby w neutralnym, bo nic go nie lubię Bayernu, ale nic do niego nigdy nie miałem. Ale po tym jak zobaczyłem jego tak zwany darmowy transfer do Realu, gdzie ostatecznie Real na wszystko wyda 100 milionów, no to takie coś tutaj nie ten teges. Więc naura. Aleksandro neutralny. Nigdy zbytnio nie widziałem jego wypowiedzi, nigdy go nie śledziłem, więc... I teraz tutaj mamy chyba Ferenca Puszkasza, bo jest logo Realu. Neutralny, nie moje czasy. Angel Di Maria. Nie wiem czemu, ale jakoś nigdy nie trawiłem Angela. Po prostu nie pasował mi. Nie pasował mi, więc po prostu... Ashley Cole. Szczerze mówiąc, nigdy Chelsea zbytnio nie trawiłem. Wolałem właśnie Arsenal. I to jak się ten typek zachował, no to poszedł na typowe hajs, więc nie znoszę. Nie znoszę takich zachowań. Auba.
Lubię Arsenal, ale Aubameyanga nigdy fanem nie byłem. Nie jest neutralny, jest taki, lubię, ale na minus, powiedzmy. Baggio, nie moje czasy. Gareth Bale. Lubię na plus, przez to ten typek odwala w tym, co odwalał przez ostatnie lata, że kur idzie w golfa i tak dalej. <laughs> Po prostu mnie to śmieszy, i to mnie przekonuje do niego. Tu widzimy Niemcy, Ballack, nie moje czasy. Mario Balotelli. Nie lubię, przez to, co zrobił ze swoją karierą. Miał potencjał. To wszystko spierdzielił. Tutaj mamy... Jezu, Baggio, zaraz. To jest Baggio, Roberto Baggio, chyba. A to jest Vieri. Vieri albo D. Vieri? Vieri chyba. Baggio to jest był Milan i to jest to, ale też nie moje czasy. No ogólnie tych zbytnio starych zawodników nie oglądałem, więc... To jest Franz Beckenbauer, no to go nie... To XD w niego, nie oglądałem. To jest Real, tylko czy to jest... To jest chyba... To jest tak, to jest Dani Carvajal. I nie lubię go na minus. Po prostu... Imo zbyt nahypowany. Jest Beckham. Do Beckhama nic nie mam, więc idzie sobie neutralny. To jest Paweł Nedved. Nie wiem kto to, więc neutralny nawet. Karim Benzema. Nie lubię na minus, bo to jest genialnie. Nie lubię go, znaczy nic do niego nie mam, ale te afery z Valbueną po prostu. I teraz tutaj mamy Berbatow. Dmitri Berbatow. Nie moje czasy. Bergkamp. Albo Van Nistelrooy. O, Błaszczykowski. Ubóstwiam. Błaszczu mistrzem. To jest Jerome Boateng. Lubię go za granie w tego. Za to, że grał z Messim w Twistera podczas półfinałów Ligi Mistrzów 14-15. Bobby Moore, nie moje czasy. Halo, halo, o tak. Po kolei. Leonardo Bonucci. Nigdy zbytnio go nie lubiłem, ale polubiłem go po tym. Skoczył na neutralny w momencie, gdy wdymał Juventus, jak poszedł do Milanu. <laughs> To było piękne. Busi. Nie lubię, pomimo że jestem za Barceloną, to Busquetsa nie lubię. Rivaldo neutralny, bo nie moje czasy. Sol Campbell neutralny.
To jest, nie wiem kto nawet, więc neutralny Casemiro. Casemiro lubię na plus, pomimo że jest z Realu, to lubię go na plus. Poza to, że ogarnia rzeczywistość i na przykład siedzi teraz we sporcie, ma swoją drużynę sportową. Ikera Casillasa, moje czasy, ale po prostu neutralny. Edinsona Cavaniego nie lubię, nie wiem czemu, po prostu jakoś go nie lubię. Petr Čech, fajna mordka, lubię. I teraz mamy Giorgio Chielliniego. Chielliniego się nie da nie lubić, on jest świetnym człowiekiem. Eric Choupo-Moting to lubię na minus. Po prostu. To nie wiem kto to chyba jest Alexander Del Piero, tak mi się wydaje. To też nie wiem kto to. Cristiano Ronaldo. Nie. Nie znoszę. Ronaldo nie znoszę. Peter Crouch. Lubię na plus przez to, że zdołał zrobić nie aż tak tragiczną karierę, pomimo tego, że był tak wysoki. Johan Cruyff. Lubię na plus. Nie no, lubię na plus. Nie moje czasy, ale no to co zrobił z Barceloną, to było niewiarygodne. Tutaj ucięło, ktoś mu wstawił ucięte zdjęcie, ale to jest Dani Alves. Ha, Dani Alves bardzo lubię. To jest świetny człowiek. Dante neutralny, nigdy nic do niego nie miałem. Ilkay Gündogan. Neutralny w stosunku do niego. David Villa. Bardzo, jest na plus. Kevin De Bruyne do niego, nie wiem, jakoś nie trawię De Bruyne i jest u mnie, lubię, ale na minus. Daniele De Rossi, świetny człowiek, uwielbiam. Szkoda, że poszedł jeszcze do Argentyny po przygodzie z Romą. Tak to była piękna kariera, ale a tak to troszeczkę taka niepasująca, taka zdraza wydaje mi się. To jest kolejny jakiś stary włoski zawodnik, więc neutralny. To jest Desailly, więc neutralnie. Diego Costa. Nie lubię, ten człowiek po prostu, nie wiem, odrzuca. Czekajcie, kto... Ktoś ty jest. Nie wiem, jakiś stary zawodnik. Żegnam. Tak samo nie wiem, kim ty jesteś, człowieku, w sumie. Jakiś włoski. Didier Drogba. Lubię na plus, oczywiście. Jack Wilshere. <laughs> Nie wiem, nie znoszę. Ten człowiek jest kurwa dla mnie... Tak se zwalił życie. Imo. No, swoje w życiu zaroił, ale no. Edgar Davids. Lubię na plus. Fajnie, że walczył. Samuel Eto'o genialny zawodnik. Eusebio. Nie moje czasy. Radamel Falcao.
Radamel Falcao, neutralny. Fellaini neutralny. Nie, Fellainiego jakoś nie lubię. Powiem czemu, nie lubię go po prostu. Puskarz. Mówiłem, że tutaj tu jest Di Stefano, to jest Ferenc Puskas, to jest Alfredo Di Stefano. To mamy Fernandinho, Manchester City. Neutralny do niego jestem. Hierro, Ferran Hierro, neutralny, nie moje czasy. To jest to Torres. Nie lubię na minus. Coś mi... To nie wiem, przeszedł z Liverpoolu do Chelsea i później sobie się skończył. No, skończył się i tyle.
You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions.
Ruud Gullit. Neutralny do niego jestem. To nie wiem kto to. Gennaro Gattuso. Ten go nie lubię na minus.
Now, when played back simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound impossible to obtain in a monaural recording.
Za to, jakim był zawodnikiem. Jako trener jest nie najgorszym trenerem, imo. Ale jako ten to... I tutaj mamy George Weah. Nie moje, pan prezydent, nie moje czasy. To nie wiem kto to jest nawet, więc... Gianluigi Donnarumma. Tego człowieka się nie da nie lubić. Pocieszny. I pomimo, że wiele osób go nie lubi, Olivier Giroud, najprzystojniejszy piłkarz, jak sam siebie określa. Diego Godin. Nie lubię go. Antoine Griezmann gra teraz dla Barcelony, ale jakoś nie wiem. Wydaje mi się, że to był niepotrzebny transfer i dlatego go jakoś zbytnio nie lubię. To jest, jakby ktoś się zastanawiał o to, to jest gol Mario Götze w finale z Argentyną w 2014 roku, a ja Götze jestem neutralny ogólnie. O zaraz, tu jest Ruud Gullit, przepraszam, to jest Frank Rijkaard. A tu jest Ruud Gullit. Przepraszam bardzo. A to? Kto to jest? A to jest George Hagi. Hagi, to nie, to też nie moje czasy. Hamsik. Hamsik jest neutralny. Moje czasy, ale neutralny. Samir Handanović na plus. Na to, co on robi, tyle lat spędził tam. Wreszcie się doczekał pierwszego tytułu z Interem. Tu nawet nie widzę, co to jest za zawodnik, nie mogę go rozpoznać. Harry Kane, ja typa nie lubię. Nie wiem, nie lubię. Po prostu. Nie trawię go. To jest Hakim Ziyech? Czyżby? Nie, no to nie jest Hakim Ziyech. Nie może być Ziyech. Jeszcze ile nam zostało zawodników. Ale nie wiem, Hakim Ziyech? Nie wiem kto to. Nie rozpoznaję. To też nie wiem kto to. Gonzalo Higuain.
Bo nie lubię go, ale jest takie trochę poniżej, bo przez to jak przepaścił Mistrzostwo Świata dla Argentyny. No w finale no to on zawiódł, chyba z 3 setki zniszczył. Hugo Sanchez, neutralny, Mats Hummels skaził z tym, że poszedł do Bayernu z Borussii. Jeszcze teraz tam wrócił, ale to już mniejsza. Klaas-Jan Huntelaar. Lubię na plus za to, jak się zachował, że wrócił do Schalke, żeby im pomóc. Przepraszam, a to Riyad Ma... Nie, tam jest... Zaraz, Ilkay Gündoğan, David Silva. To jest David Silva chyba. Przynajmniej tak to wygląda. To go lubię za to, za oddanie. Ciro Immobile. Na tych mistrzostwach świata stracił moją sympatię. Cały czas go lubię, ale po tym jak się pięknie w Neymara zabawił. Andres Iniesta to jest genialny człowiek. Paolo Maldini albo... Chyba Paolo Maldini. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zaraz. Czy jest tutaj ktoś inny, jeszcze zawodnik Milanów tak ubrany? Paolo, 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 czy to ty? Czy to na pewno jest Paolo Maldini? Tak, to jest Paolo Maldini. Paolo Maldini, albo nie, to jest Inzaghi. Inzaghiego to jestem neutralny. Tu nie wiem, co to jest. Jamie Vardy. Bardzo lubię Jamie'ego. Świetny człowiek. Neutralny mam podejście do Oblaka. Genialny bramkarz, ale neutralny. Javi Martinez to... Przez to jego opinię o nim psuje mi sam Bayern, który nie wiem po jakiego go jeszcze trzyma w klubie. Znaczy przez tyle lat trzymał. Javier Mascherano neutralny. Zanetti genialny człowiek. Więc ale nie podbił moich żyć, mojego serca. To nie wiem kto to. Shinji Kagawa. Lubię na mi... Nie no, nie wiem, jestem do niego neutralny w sumie. John Terry. Ja takie, nawet. Nie wiem kto to, niestety. Kurde, nie dość, że niektóre zdjęcia są ciężkie do rozpoznania, to jeszcze da i zawodnika w maseczce. Oczywiście wiem, że to jest kaka. Mam neutralne do niego podejście. To nie wiem kto to. Keylor Navas. Typa jakoś nie lubię po prostu. Typa po prostu jakoś nie lubię.
To jest jakiś bramkarz Juventusu, ale nie mam pojęcia, kto to. Tu nie wiem, kto to. To jest chyba Kluivert. Ale Patrick Kluivert się daje. Ronald Koeman, jestem do niego neutralny, pomimo że jest naszym trenerem, to neutralny. Vincent Kompany, szacunek mam do niego. Genialną robotę robił. Toni Kroos, neutralne podejście do Kroosa, pomimo że z Realu. Nie wiem, kto to. Więc niestety nie powiem. To jest Laudrup chyba. I Lew Jaszyn. Robert Lewandowski. Tu będzie kontrowersyjnie, bo przecież każdy Polak lubi lewego. Ja nie lubię lewego. Nie wiem. Nie lubię go po prostu. Dobra, to nie wiem, kto to. To też nie wiem. To jest największy zdrajca w historii futbolu. Figo, jeżeli się nie mylę, ta siódemka Figo. Pluję na niego. To nie mam pojęcia, kto to jest. To jest Ferland Mendy. Neutralne podejście do... Nie, Ferlanda Mendiego w sumie lubię. Nawet. Jest na plus. Do Danilo jestem neutralnie nastawiony. Sadio Mane. Sadio Mane lubię. Bo jako jedyny się nie bał powiedzieć Salahowi, że gra pod siebie. Gra tylko sam ze sobą. Jako jedyny w drużynie nawet trener mu się bał tu powiedzieć, a ten wychodził prosto. Diego Maradona to pocieszny człowiek. Marcelo, jakoś, nie wiem, coś mnie w nim przekonuje. To jest chyba Goretzka, neutralny, to nie, Goreckę nawet lubię, powiem szczerze. Martin Braithwaite, neutralny jestem. Nie wiem, co on robi w Barcelonie. Joel Matip tak samo. To nie wiem, kto to jest nawet. To jest Dries Mertens, to fajny człowiek. No i teraz mamy GOAT. Leo, the best in history. The greatest player in history. Dobra. Czy nie wiem, czy mi się wali w oczach, czy tych zawodników cały czas dochodzi? Ale dobra. To jest chyba, to nie wiem, kto to. Nie jest to chyba Steven Gerrard, więc... Mario Klose obojętnymi.
Modric neutralne mam do niego podejście. Nie wiem, kto to. Super zdjęcie, ludzie. To jest Nani. Nie wiem, jakoś go zbytnio nie trawiłem. Bolonia. I to nie mam pojęcia. Manuel Neuer, nie wiem, nie lubię Neuera. Po prostu nie lubię. Neymar. Na ciebie. To jest Xabi Alonso. Nie lubię na minus, po prostu. Chyba nie muszę tłumaczyć, czemu na Neymara pluję. A może tak powiem po prostu o tych dwóch. Ten w 2000 roku zamienił Barcelonę na Real, bo tam dawali mu większy hajs. Przez lata był zawodnikiem i kapitanem Barcelony i przeszedł do Realu dla hajsu. No po prostu kurwa zniszczył sobie. Największa zdrada w historii. No ja Neymar, no to kurwa dla hajsu poszedł do PSG. Najlepsze jest to, jak się tłumaczył, chciał wyjść z cienia Messiego, to wyszedł z cienia Messiego, wszedł w cień nastolatka. No. Dobra, to nie wiem, kto to. Paul Scholes, nie moje czasy. Paweł Nedved, nie wiem jak, ale w miarę lubię Nedveda. Pele, nie moje czasy. Zidana nie lubię na minus. A czy Pele? Nie. Pele też jakoś mam na minus, bo przyhypowany. Kasper Schmeichel neutralny. Philipp Lahm neutralny. Gerard Piqué jest neutralny. Śmieszy mnie teraz to ostatnimi czasami po prostu wyczuł jako człowiek, a nie jako piłkarz. To mnie śmieszy. Kiedyś jakoś nie było wybitnie niego. <clears throat> Pirlo neutralny. Piszczu miszczu top. Wybacz, ale to tak będzie wyglądało. Piszczu miszczu top. Choć czy ja wiem? Nie, Piszczu miszczu bardzo lubię Piszcza, ale nie wejdziesz mi tutaj do ubóstwem. Miralem Pjanic albo Barzagli. Wydaje mi się, że to jest chyba Barzagli, więc mam neutralne podejście do niego. Lukas Podolski fajnie zaplusował mi tym, że... Znaczy tak, z jednej strony trochę był, nie lubiłem go przez to, że obiecał Górnikowi i jeszcze przez tyle lat się błąkał po tych wszystkich azjatyckich i tureckich klubach, ale wreszcie dołączył, więc wyszedł po prostu na neutralnie. Pogba, śmieszy mnie ten człowiek, czy nie lubię go, śmieszy mnie ten człowiek, te po prostu jego zmienianie co tydzień fryzury i to, co on wala z odejściami, z w ogóle swoim stylem bycia. To nie wiem, kto to. Puyola się nie da nie lubić, on jest greatest. <laughs> The Phenomenal, The Real Ronaldo, Ronaldo Luis Nazario de Lima, oj tak, tak, gruby Ronaldo. Iwan był neutralny.
Sergio Ramosa nawet nie wiem czemu jakoś zawsze coś mi tam pociągało, jakoś dawało, że okej. To nie wiem kto to. Marco Reus, bardzo lubię zawodnika, szkoda typa. Oj, szkoda, że te kontuzje mu tak zniszczyły karierę. Franka nie lubiłem nigdy jakoś zbytnio. Rio Ferdinand, fajny człowiek. Rivaldo, to jest Rivaldo. Kto to jest? Dwóch Rivaldo, ktoś się jebnął, okej. Robben, neutralny do Robona jestem. Roberto Carlos, spoko, fajny człowiek. Co to jest? To jest Robin van Persie, latający Robin. To co zrobił dla Arsenalu, to nie, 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 dziękuję. Żegnamy tu. Ronaldinho, Gaucho, człowiek impreza. <laughs> Wayne Rooney, nie lubię Rooneya po prostu. Nie wiem kto to, ktoś wstawił zjebane zdjęcie. Nie wiem kto to. Ryan Giggs, nie znoszę, nie trawię kompletnie tego człowieka. Salaha nie lubię. Schweinsteigera jestem taki, aha, spoko. Nie wiem kto to. Sergiego Roberto nie lubię, nie wiem jakim cudem on się jeszcze znajduje, czemu on jeszcze jest w Barcelonie po prostu. Nie wiem kto to. To też nie wiem kto to. Schneider. Co on ze sobą zrobił? On już 3 tygodnie po zakończeniu kariery miał kurwa bęben jak... No miał kurwa bęben afrykański na sobie. Heung-min Son, pocieszny człowiek, na plus, pomimo tego co czasami narobił, to jednak pocieszny człowiek. Stevie G. Stevie G jest na plus po prostu, że beka, jako że bekę mam z niego. To jest kolejny zawodnik chyba Hadzi. No ale teraz jest Hadzi, nie wiem. Nie wiem, naprawdę. El Pistolero. Nie, jeba, Bartomeu to debil. Subosic, nie wiem, neutralny nigdy ktoś. Marc-André Ter Stegen ląduje u mnie tutaj. Bardzo lubię człowieka. To jest chyba Tevez. Nie wiem, Teveza nigdy jakoś nie przepadałem za nim wybitnie. Tak samo, nie wiem, Thiago też nie był zbytnio lubiany przeze mnie. Thiago Alcantara tak samo na minus. Courtois nie lubię. To jest... Nie wiem kto to.
Super zdjęcie. Francesco Totti. Szacunek mam do niego za to, że był oddany Romie, pomimo że mógł przejść do Realu, wygrać o wiele więcej, to był oddany im. Dobra, ciebie, ty nie wiem, kto to jesteś. Ty też nie wiem, kto to jesteś. Edwin van der Sar, lubię na plus, Edwinka. Edwinek, fajna morda. Virgil van Dijk, nie wiem, dla mnie jakoś przehypowany jest. Rafael Varane, lubię człowieka. Po prostu, więc może iść sobie na plus. Arturo Vidal, genialnie. No, Vidi to Vidi. Nie wiem, nie, no tu, ja uwielbiam tego człowieka, to co on walał w swoim życiu, to było genialne. A to... Nie wiem kto to nawet. Więc zaraz idź tu. Weidenfeller. Jezu, nie jestem do niego neutralny. To jest Xabi Alonso. Neutralny jestem. Xavi również. Nie wiem, nie jest to Iniesta, ale nie jest też na poziomie od tych zawodników, jest po prostu na plus. Yaya Toure, nie, to jest chyba Toure, więc on też wyląduje tutaj, jest spoczko. Zinedine Zidane. <laughs> Nie wiem, Zidana nie lubię jakoś. Mesut Özil, beka z niego. Zlatan. <laughs> I'm Zlatan, who the hell you? Oczywiście P-A-D-R, P-A-D-R, P-A-D-R is Pedro is my name. Best, nie moje lata. Emilio Butragueño, tak samo nie moje lata. Cantona, nie moje lata. Garrincha, nie moje lata. To nie wiem kto to. Nie wiem kto to. Jezu. Nie wiem kto to. I to też nie wiem kto to. No dobra. Skończyliśmy to. Zobaczmy. Nie, nie ma szans. Dobra. Ale to może uda mi się. No co ubóstwiam, no to Messi, Błaszczykowski, Puyol, Ter Stegen, Vidal, Ibrahimowicz. Nie, bardzo lubię Chiellini, Dani Alves, Daniele De Rossi, Gianluigi Buffon, Olivier Giroud, Andres Iniesta, Jamie Vardy, Łukasz Piszczek, Ronaldo Nazario de Lima, Marco Reus, Ronaldinho Gaucho i Luis Suarez. Lubię na plus Sergio Aguero, Gareth Bale, Jerome Boateng, Casemiro, Petr Cech, Peter Crouch, Johan Cruyff, David Villa, Didier Drogba, Edgar Davids, Samuel Eto'o, Samir Handanovic, Klaas-Jan Huntelaar, David Silva, Javier Zanetti, John Terry, Vincent Kompany, Ferland Mendy, Sadio Mane, Diego Armando Maradona, Leon Goretzka, bo przynajmniej to mi się wydaje, że to jest Goretzka, Dries Mertens, Pavel Nedved, Sergio Ramos, Rio Ferdinand, Roberto Carlos, Heung-min Son, CVG, Francesco Totti, Edwin van der Sar, Rafael Varane, Xavi, Yaya Toure i Pedro. Neutralnych nie wymieniam, bo jest ich po prostu za dużo. Ale lubię na minus, no to David Alaba, Aubameyang, Dani Carvajal, Karim Benzema, Eric Choupo-Moting, Kevin De Bruyne, Fernando Torres, Gennaro Gattuso, Diego Godin, Antoine Griezmann, Gonzalo Higuain, Mats Hummels, Ciro Immobile, jak ty się nazywałeś? Jezu, Alonso, nie Alonso, tylko Xavi Martinez, Marcelo, Nani. Co to jest? Ktoś ty był? Nie pamiętam, ktoś, nie pamiętam kim ty. Tutaj też ktoś był, nie wiem. W sumie to was wywalimy tutaj, bo jak nawet nie wiem kto. Pele, Frank Ribery, Bastian Schweinsteiger, Wesley Sneijder. Sneijder? Sneijder? To jest Sneijder? Tak, Sneijder. Thiago Silva, Thiago Alcantara, Virgil van Dijk, Zinedine Zidane i Mesut Özil. Nie lubię Angel Di Maria, Mario Balotelli, Sergi Busquets, Edinson Cavani, Diego Costa, Marouane Fellaini, Harry Kane, Keylor Navas, Robert Lewandowski. <laughs> Gdybym był typem, który ma powiedzmy pół miliona subskrypcji i po kilkadziesiąt, albo kilkaset powiedzmy wyświetleń na odcinek, to bym kurwa tak został zjedzony w komentarzach, że XD. <laughs> Manuel Neuer, Paul Pogba, Edwin Van Persie, Wayne Rooney, Mohamed Salah, Sergi Roberto, Carlos Tevez i Thibaut Courtois. I nie znoszę Ashley Cole'a, Cristiano Ronaldo, Jacka Wilshere'a, Luisa Figo, Neymara i Ryana Gibbsa. Dobrze, ja wam dziękuję w takim razie za oglądanie i do zobaczenia. Nara!